Jest to reaktywowanie Muzeum PGR w Gudowie, w nowej miejscowości. Budujemy je na nowo, w miejscu, gdzie ma zostać już dla potomnych na całe życie. Jest miejsce piękne, teren piękny, przede wszystkim bezpieczny. Bezpieczny jest dla turystów, dla nas, dla dzieci. Proszę zobaczyć. Wkoło podwórko ogrodzone, nie stwarza żadnego zagrożenia. Jest plac manewrowy, mogą autokary parkować bezpiecznie, dzieci wychodzić bezpiecznie, także teren jest idealny. Napisaliśmy projekt do starostwa, integracja poprzez renowację i malowanie maszyn rolniczych. Dostaliśmy dofinansowanie, więc korzystamy z pięknej pogody. Skrzyknęliśmy z gminy, nie tylko z gminy Drawsko Pomorskie, ale i też gmina Złocieniec, ludzi chętnych, którzy chcą, żeby to muzeum istniało i było. I czyścimy i malujemy eksponaty. KOP przekazał dla starostwa, a starostwo użyczyło dla Stowarzyszenia Stodołę Popegerowską, historyczną. Widzicie Państwo? Na razie czyścimy, odnawiamy maszyny i tak stopniowo, stopniowo, małymi kroczkami idziemy do przodu. Muzeum w Bolegorzynie cieszyło się dużym zainteresowaniem. Do dzisiaj są odzewy i do dzisiaj chcą przyjeżdżać. Dlaczego musieliśmy stamtąd iść? Bo już nie było miejsca na nowe eksponaty, a przede wszystkim nie było bezpiecznego miejsca takiego dla wycieczek. Nie było parkingów dla autokarów, dla samochodów, nie było gdzieś, no po prostu brak było miejsca, więc żeby to dalej było, albo żeby dalej przyjmować nowe eksponaty, trzeba było szukać. Już dawno się oglądaliśmy, jeszcze gmina Ostrowice była.
Mamy poważny projekt, który jest początkiem reaktywacji i odświeżania idei Muzeum PGR-u. Dzisiaj już w Gudowie. Wszystko ma szansę na realizację, jeżeli znajdziemy ludzi, wsparcie, a potem również pieniądze, które do tego są potrzebne. Początki są już stworzone. Myślę, że jest to cel, który przyświecać powinien tutaj I mieszkańcom i władzom Pojezierza Drawskiego, żeby takie muzeum, niekoniecznie tylko związane z przedmiotami, historią państwowych gospodarstw rolnych, ale także i rolnictwem tutaj na Pomorzu zostało też pokazane. Dzisiaj możemy głównie zobaczyć tak zwany drobny sprzęt polowy, czyli kopaczki, grabiarki. Tak jak spojrzymy również i są pługi, które też sięgają swoją przeszłością też czasów niemieckich, bo widzę, że tutaj jest również produkcja tego typu. Także to, co udało się jeszcze uratować z gospodarstw kilka lat temu.
Tak, będzie kolejne wydarzenie. To będzie taka forma festynu społecznego, gdzie będziemy się starać zachęcić ludzi do tego, żeby może jakąś złotóweczkę dorzucili nam tutaj, żeby zorganizować to pomieszczenie wewnątrz, bo poprzednie były fajnie poboksowane, fajnie poukładane, tak więc zapraszamy wszystkich chętnych. Z pewnością będzie to bardziej już forma taka rekreacyjna, integracyjna, no i taka zachęcająca do wspomnień. No, na dzień dzisiejszy fajnie, pozytywnie dostawałam informacje o zainteresowaniu. Mam nadzieję jednakże, że kolejnym razem ta liczba osób będzie zwiększała się, zainteresowanie również będzie rosło. Niejednokrotnie wiem, że mama nadal otrzymuje telefony zainteresowanych osób. W większości są to turyści tutaj napływowi, gdzieś tam ogólnie to jest Polska lub też zagranica, więc mam nadzieję, że to miejsce przyniesie również taki pozytywny odgłos.
Malujemy, jest Muzeum PGR-u. Chcemy, żeby te maszyny faktycznie miały swoją historię i żeby one mogły być pokazane ludziom. Mhm. Dlatego czyścimy, malujemy, no i malujemy siebie też nawzajem oczywiście. Nie? <laughs> Straty muszą być.
Dlaczego mieszkańcy z Mielenka pomagają sąsiedniej miejscowości, bo to w sumie u nich będzie przecież.
A dlaczego nie? No przecież jesteśmy ludźmi, którzy po prostu lubimy różne akcje, a to jest szczytna akcja i uważam, że to jest akurat fajne, że można pomóc. Dlatego tu jestem. Jesteśmy wszyscy. Muzeum PGR-u na pewno będzie przyciągać ludzi do Gudowa, tym bardziej, że tu mamy piękne miejscowości.
Stowarzyszenie Muzeum PGR nawiązało bardzo dobrą współpracę z Kołem Gospodyń Wiejskich w Mielenku i z Kołem Gospodyń Wiejskich w Dalewie. Koło Gospodyń dzisiaj, 10 czerwca, zorganizowało tutaj taki piknik śniadaniowy, śniadaniowo-obiadowy z projektu Fundacji Biedronki Danie Wspólne Wspólnych Chwil. Są to dania z PRL-u.